Cześć, witam wszystkich na swoim kanale, z wami jak zawsze Daria i dzisiaj chcę poruszyć taki, no, dla mnie dość niepokojący temat, który ostatnio mnie martwi i oczywiście pytam u Was o Wasze zdanie, które oczywiście chętnie posłucham, a dokładnie przeczytam w komentarzach, bo <clears throat> szczerze mówiąc powiem tak, że ja nie za bardzo się orientuję już w tym temacie i dlatego proszę Was niby jak o pomoc w tym, aby zrobić um, wnioski dla siebie. Powiem tak, że ostatnio może gdzieś przez ostatni miesiąc czy parę gdzieś dostrzegam e, taką falę, mm, taką falę e, hejterstwa na ukraińskich blogerów. Oczywiście odczułam to najpierw na swoim kanale, że zaczęli ludzie czepiać się już prawie wszystkiego. Powiesz coś dobrego o Polsce, jakiś nagrywam filmik o swoich tam wrażeniach, uczuciach, tam porównuję Polskę do innych krajów i a, za bardzo słodzisz, przesadzasz i tak dalej. I miliony takich niezadowolonych komentarzy, niezadowolonych ludzi. Oczywiście każdy wspomina o, o Wołyniu i co powiesz, chociaż mam, nie wiem, już cztery filmiki na ten temat, o swoim zdaniu na ten temat. Dalej to samo <clears throat> robiłam nagranie o tym, odpowiedzi na pytanie, co mi się tam nie podoba w Polsce. Powiedziałam, że w tym roku jest no, paskudna pogoda cały czas, jest zimno albo pada. O, dalej komentarze, aha, Ukraińcom już w Polsce nie podoba się nawet pogoda, nie dogodzisz, no i tak dalej. Pomyślałam, że no może to ja jakieś takie filmiki nagrywam, że no zniechęciłam ludzi już do swoich filmików i tak dalej. Zaczęłam patrzeć, co się dzieje na kanałach innych blogerów i dostrzegłam to samo, że każdy jest już niezadowolony ze wszystkiego, czepia się już do wszystkiego, do różnych tam drobiazgów, powiem tak. I no, to, to jest normalne, zwłaszcza po rozpoczęciu tam inwazji na Ukrainie. Takie falowane ataki hejterów, takie ataki trolli to były tak na porządku dziennym. Łatwo można było rozpoznać, czy to pisze troll, czy jakiś Polak. No oczywiście, że każdy może być niezadowolony i wyrazić tam swoje zdanie, to w porządku, ale czasami tak jest to niby jak Jak fala nadchodzi, tak dużo tego hejtu, potem się spowolnia. I wcześniej było bardzo łatwo rozróżnić. No po pierwsze pisało się takim niepolszczyzną, dużo błędów, niby po polsku, ale nie zrozumiało, o co chodzi, albo podobne wpisy, takie jednozdaniowe, <clears throat> kanały tam na nowo otworzone i tak dalej. A teraz powiem tak, że mm, ja, szczerze mówiąc, nie mogę już tak łatwo rozróżnić, czy to pisze troll, czy to pisze już tak pra- prawdziwy Polak. I dlatego pytam o, o wasze zdanie. Możecie mnie napisać, bo jestem otwarta na zdanie drugiego człowieka. Zwłaszcza kiedy pytam o to zdanie. <laughs> To byłoby dziwne, jeżeli, jeżeli by potem się z tym się tam nie zgadzała, albo do czego dążę, że teraz trudno to rozróżnić. Po pierwsze, posługuję się tak, no, polszczyzną, to pierwsze. A po drugie, <clears throat> takie teraz tworzą wizerunek, niby nienawidzimy Ukraińców i wszystkich tam, kto przyjeżdża z Ukrainy, czy jest to uchodźca, czy po prostu imigrant i tak dalej, ale lubimy Rosję. I dużo było takich wpisów, było, dlatego że blokuję wszystkich hejterów, trolli, czy kogokolwiek, kto zaczyna tam przeklinać, pisze takie obrzydliwe rzeczy tam na mnie, na, również na Ukraińców, Polaków, na kogokolwiek, to nie ma znaczenia. Na Polskę też oczywiście. <clears throat> I że Rosjanie mentalnie nam bliscy niż Ukraińcy i wolimy w Polsce bardziej, bardziej Rosję niż Ukraińców. No i naprawdę zauważyłam to jeszcze na innych kanałach, kanałach blogerów, nawet takie kanały, które prędko się rozwijały, było tam dużo wyświetleń i tak dalej. I po tych wpisach zauważyłam, że ludzie zaczęli rezygnować z własnych kanałów, przestają nagrywać, bo no, to jest trudno, kiedy zaczynają pisać takie obrzydliwe rzeczy, zaczynają tam przeklinać, obrażać. Bloger w każdym razie to nie jest jakaś tam super osoba, która w ogóle tego nie odczuwa. Dlatego oczywiście stworzone w YouTubie, tam na Instagramie takie dodaj do czarnej listy, więc dodajesz i żyjesz sobie spokojnie, ale w każdym razie ty to najpierw przeczytasz i dalej już blokujesz, więc ja nie mogę w tym temacie być obiektywna, dlatego że ja mam znajomych Polaków, przyjaciół i oczywiście jeżeli to są moje znajomi, to rozumiem, że nie mają nic przeciwko Ukraińcom, I wiem, jakie zdanie mają odnośnie tam wojny na Ukrainie, odnośnie tam Rosji i tak dalej. A więc dalej co znalazłam jaką informację na ten temat, że aktywność rosyjskich trolli w polskim internecie jest widoczna i bardzo wyraźnie. No, nasiliła się zdecydowanie po rosyjskiej agresji na Ukrainę. Szacuje się, że dziennie w języku polskim w sieci pojawia się co najmniej sto dwadzieścia tysięcy komentarzy albo fake newsów. Oznacza to, że na polski front Rosjanie skierowali rzeczywiście ogromną liczbę trolli. No i, i tak dalej. I też znalazłam taki artykuł, że polubcie Rosję, że <clears throat> teraz rzeczywiście działają tak trolle, że niby piszą takie komentarze, aby zniechęcić do Ukraińców, tam stop ukrainizacji Polski, takie hasztagi wypisują i że no niby mają takie prorosyjskie nastroje w Polsce. No może jeżeli, <laughs> jeżeli bym nie mieszkała tutaj, nie, mieszka, nie mieszkała tutaj tak dużo lat, to można byłoby jeszcze jakoś tam uwierzyć. No i tak dalej, dodam zdjęcia, to co najbardziej mi się spodobało. No, <clears throat> ja też tak samo spekuluję historią, a, oczywiście podziejami z przeszłości. No to najwyraźniej rosyjskie trolle mają za zadanie zamieszczenie na Facebooku, tam YouTubie stosownej ilości komentarzy o takiej treści, że nie ma wystarczającej liczby postów o U P A lub Banderze. Czasami też tak na swoim kanale widzę po prostu takie zdanie Wołyń, nawet nie zdanie, a słowo Wołyń, czy Bandera, czy coś w tym, w tym kierunku. No i najwyraźniej jest też wśród wskazówek dla trolli jest punkt mówiący o atakowaniu Polaków za rzekome uleganie banderowcom. Oczywiście tyle, że opisanie dyskusji trolli nie mają żadnego powodu, by kogokolwiek tam tak atakować. No i tak dalej. Ach, więc to jest dla mnie to ostatnio jest za dużo, prawie codziennie dostrzegam jakieś <clears throat> dla mnie trochę dziwne komentarze, zwłaszcza <laughs> ja nie wiem, czy tutaj takie jest rozpowszechnione zdanie, ale jednym z najbardziej popularnych komentarzy na moim kanale i na innych kanałach ukraińskich jest, że przyjeżdżacie tylko po pięćset z plusem.
No, <clears throat> ja nie wiem, jak w to można uwierzyć, ale no niemożliwe teraz w Polsce żyć na pięćset złotych. pięćset złotych kosztuje przedszkole e, państwowe, dlatego że no to generalnie płacisz za jedzenie albo za jakieś tam godziny dodatkowe, bo w naszym przedszkolu mamy także do dwunastej godziny pobyt dziecka za darmo. Po to teraz to złoty czy dwadzieścia, czy złoty czterdzieści groszy, wcześniej to był jeden złoty. <clears throat> I ponad pięćset złotych wydajemy na przedszkole, to z jedzeniem, z godzinami, z jakimiś tam wycieczkami, zajęcia dodatkowe. Jeszcze wynajem mieszkania, które teraz przynajmniej w Krakowie to niesamowite <laughs> pieniądze, to na pięćset złotych to i na osiemset, jak to jest planowane, to niemożliwe tutaj żyć. A jeszcze tak się bawić, to pobieracie pięćset z plusem, wyjeżdżacie na wakacje. <clears throat> To po pierwsze, no to i nie jest tam wina, a, że i to ja chcę, moja wina, że ja chcę pobierać, ja sobie to wymyśliłam, wyprosiłam i to dla mnie to nie decydują Ukraińcy, jakby tego się nie chciało, ale no, trzeba patrzeć na rzeczy rozsądnie i myśleć tak <laughs> rozsądnie. <clears throat> Więc chociaż można, wiem, że dostanę takie komentarze, ktoś tam się rozczaruje, odsubskrybuje kanał, powie, że a, też jesteś może jakimś tam agentem, jak zawsze, bo jestem to agentem, to mam jakichś tam kremlowskich przyjaciółek, o których ja w ogóle nie rozumiem, o co chodzi i tak dalej. <clears throat> W każdym razie to widzę, jak to wpływa, że wydaje mi się, że to, że to jest taka specjalna akcja, aby zniechęcić Ukraińców do nagrywania podobnych filmików, do, dlatego że opisują prawdziwe życie w Polsce, tam stosunek Polaków i do Ukraińców i o tym, co się dzieje, jak tu można żyć, jak adoptują się dzieci i tak dalej. To ja generalnie na swoim kanale poruszam jakieś tam tematy, tak? <clears throat> Inni po prostu nagrywają o swoim tam życiu codziennym. Więc wydaje mi się, że skierowano na to, aby mniej było tych kanałów, aby mniej było widocznie, że <clears throat> przepraszam, że tak robię, bo jestem jeszcze troszeczkę przeziębiona. Więc Czekam na wasze zdanie w komentarzach i a, mam nadzieję, że nie będę dzisiaj nikogo blokowała. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa!